W minioną niedzielę już po raz siódmy w Bażanówce wybrano najlepszą babę i chłopa. Impreza początkowo lokalna z czasem rozrosła się na cały powiat. W turnieju startują rolnicy ze wszystkich okolicznych gmin.
Chcemy wrócić do tradycji, jak również też no, opierając się na tej pięknej polskiej tradycji, chcemy się bawić. Przynajmniej nam, organizatorom, się tak wydaje, że pokazanie młynka, sieczkarni, urządzeń, które były używane przed wojną i niedługo po wojnie, też właśnie pozwolą młodym ludziom przynajmniej zauważyć, jak pracowano kiedyś przy żniwach. No jest to zupełnie inna praca. I jest to właśnie taka też nauka, forma nauki, dydaktyki dla naszych młodych pokoleń. A poza tym no, jest świetna zabawa dla wszystkich.
O to, jakie cechy powinna mieć zwycięska para, zapytaliśmy widzów.
Spryt, siła, nie wiem, jakieś umiejętność radzenia sobie z różnymi konkurencjami.
No, powinni przede wszystkim współpracować razem, no i żeby to osiągnąć jak najkrótszy czas. No i co, co by jeszcze im życzyć? No, wytrwałości w tym wszystkim, no bo wiadomo, że jak jedno ciągnie, a drugie nie, to nic z tego nie będzie.
No przede wszystkim muszą być wytrwali i silni, to, to jest najważniejsza cecha. No a poza tym bardzo zaradni, bo to jest również bardzo ważna cecha, do, która no, jest bardzo istotna w prowadzeniu gospodarstwa.
No jakie cechy? Przede wszystkim baba to powinna być typową gospodynią, mi się wydaje, w domu i wszędzie, i w gospodarstwie. A gospodarz, no to głowa rodziny też do każdej pracy przystosowany, w, po, przede wszystkim w polu, o plony, dbać o plony, bla, dbać o dobytek rolny, o wszystko.
Jednak tym razem to przede wszystkim siła i długoletnie doświadczenie w pracy w gospodarstwie zdecydowały o wygranej.
Konkurencja była bardzo fajna, wrażenia są bardzo wspaniałe. Było ciężko przy tej sieczkarni było, ale wie pani, jesteśmy z rolnictwa, że to można wytrzymać.
A co po tej konkurencji są? Czy ona ciężka?
No bardzo ciężko była, szczególnie przy wozie, okropnie się zmęczył. No i oprócz tego starałem się to wygrać, byłem przygotowany do tego, także bardzo fajnie było.
Nie widzieliśmy co i jak, ale poszło.
A warto walczyć w tych zawodach?
No warto, bo dlatego, że to jest wartość jałówki pięć tysięcy złotych. To bardzo dużo czas chowu i wszystkiego i tak bardzo ładna jałówka na pewno, bo byle jakiego czego nie, nie w ogóle nie, nie dają. No i także
A zawody jak się pani podobały?
Podobały mi się. Jestem zadowolona, no wiadomo, że pogoda dopisała i ciężko było, no ale można wytrzymać.
Impreza jest ważna dla mieszkańców lokalnych miejscowości, integruje społeczeństwo i promuje region.
Ludzie siedząc w domach, właściwie w Bażanówce to chyba wybierają się tylko dwa razy w roku na taką imprezę, żeby się spotkać. Spotykają też swoich znajomych z innych miejscowości, integrują się zawody, integruje się zawód rolnika i koło rolniczy. Także no, wszystko uważam ma swój dobry cel.
Promocja gminy, ale i promocja samej miejscowości Bażanówka, bo to co roku odbywa się właśnie w Bażanówce, czyli jest to swego rodzaju promocją, ale myślę dla rolników, którzy, czy zawodników, którzy startują, są też cenne nagrody, tak jak główna nagroda, przykładowo jałówka, no to jest dla rolnika cenną nagrodą.
Każda impreza tego typu integruje, spala. Poza tym jest jakaś motywacja, aby wyjść z domu, a to jest ważne w takie popołudnie jak dzisiaj.
Wyborom towarzyszył konkurs na najlepszą potrawę regionalną. Kobiety z lokalnych kół i stowarzyszeń przygotowały swoje popisowe potrawy. Wygrało Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Kobiet Gminy Zarszyn. Ich banianka najbardziej smakowała jury.